Witam Was, zapraszam do rozkładu. Wiadomość dla Ciebie na ten czas. Co masz teraz usłyszeć? Jaki tutaj przekaz odnośnie energii dla Ciebie. Trzy grupy są. Wybierajcie sobie szybciutko jedną z tych kart. Ja przypominam, że rozkład jest ogólny. Bierzemy to, jeśli czujemy, że jest dla nas. Jeśli nie, to nie. Zaczynam od tej grupy. To będzie moja pierwsza. Jaka dla Was wiadomość? Grupo pierwsza. Oczywiście odnośnie miłości, relacji, związków, no tych spraw. O, może być takie, wiesz co, szczęśliwe rozwiązanie pewnej kwestii, takiej, która Cię stresuje, nurtuje, gdzieś czujesz się może trochę taka osaczona albo źle na Ciebie działa obecność pewnego człowieka w Twoim życiu, wszelkie energie z nim związane, to jak on się zachowuje względem Ciebie. No, ale to jest tylko chwila, to przejdzie, to jakby to się zakończy. Poradzisz sobie z tą sytuacją, wyjdziesz z niej dużo silniejsza, wiesz, dużo bardziej pewna siebie. I w Twoim życiu pojawi się zupełnie ktoś inny, kto nie będzie Cię tak stresował, kto nie będzie jakoś tak zatruwał tej Twojej energetyki, zabierał Ci tego spokoju i jakichś pozytywnych energii, więc idzie lepsze, idzie szczęście, idzie taki czas, jaki Tobie się należy. Wiesz, bo Ty sobie tutaj gdzieś na to zapracowujesz obecnie tym, co się dzieje. Ja tak bardzo czuję wewnętrznie tą potrzebę, że chcę przegonić tego kogoś z mojego życia i w ogóle moje myśli na jego temat i jakieś moje powiązania z nim. Więc co? Wyruszam śmiało do przodu. Decyduję się, że to niech już odejdzie, niech już to będzie ten koniec. W momencie, kiedy tak poczuję to w samej sobie, że naprawdę już tego chcę, niech się zakończy relacja, która jest niezdrowa, która mi nie służy, która jest takimi energiami ciężkimi, jakie w ogóle tutaj są jakieś, nie mówienie sobie prawdy, ciągłe takie kombinowanie, przeciąganie, nagabywanie i tak jakby on kręci, mota, wiesz, taką masz energię takiego kogoś. On cię nie chce puścić, bo on, wiesz, on ma do ciebie słabość, on nie chce wyjść z twojego życia, ale Jeśli ty tego chcesz, to tak się stanie i na twojej drodze pojawia się zupełnie inna osoba, taka, która pozwoli ci poczuć się wyśmienicie, wiesz, tak twoją kobiecość rozbudza, rozdmuchuje te wszystkie niepewności. Fajny czas nadchodzi przed tobą, tak jakby to wszystko już dojrzało, dochodzi właściwy moment i już po prostu coś się ma niefajnego zakończyć, odejść z twojego życia, bo ty masz sobie odsapnąć, mam sobie wypocząć, wydobrzeć i ruszyć mocno do przodu, mocno z kopyta. Tak też będę szła. Druga grupa, jaka jest dla Was wiadomość, informacja na ten czas. Nowy początek. Wydawałoby się, że mam jakieś trudności, jakaś przeszkoda, tutaj wyboje na tej mojej drodze, ale co mi tam, ja dam temu radę. Jeśli w pewnym momencie, w sytuacjach jakichś najbliższego czasu staniesz przed czymś bardzo trudnym, poczujesz, że to wyzwanie jest jakieś nie lada i że nie wiesz, czy podołasz, chwila zwątpienia, jakiegoś takiego konfliktu wewnętrznego, albo też napięcie, nerwowość, kłótnia z kimś blisko ciebie. Tak jakby tutaj doszło do takiego porządnego zgrzytu. Nie masz się czego obawiać, dlatego że wyjdziesz z tej sytuacji jako wygrana. W tym sensie wygrana, że będę taka bardziej silna, bardziej pewna siebie, przekonana o mojej słuszności, o tym, że chcę iść dalej, że rozpoczynam nowy etap. Tak, tak. I te takie niepewności, to takie szarpanie energetyczne, to już sobie gdzieś tam pójdzie, bo ty to zostawisz, bo wiesz, bo ty już to poczujesz, dojdziesz do tego, że ja jestem taka siłaczka, ja już naprawdę tego mam dosyć, nie chcę już tego. Poradzę sobie w tej trudnej sytuacji, przezwyciężę to, pokażę wszystkim, pokażę sama sobie przede wszystkim, udowodnię. I co? I tak się też dzieje. Pokonuję trudności, jakiś lęk, stres, napięcie, trudną sytuację z kimś jakoś opanowuję, wygrywam, wychodzę z tego cało, co by nie było. Z głową podniesioną do góry, z takim, wiesz, z taką energią takiego triumfu, że ja to zrobiłam, a ja nie wierzyłam do tej pory, że ja mogę takie cuda, że ja dam radę, że ja potrafię. No to teraz już wiem, że mogę.
I ruszam, ruszam, taka kolorowa, zadowolona do przodu. Wita Cię nowe życie, nowy etap, nowa energia świeżości, lekkości. Już nie będzie tego takiego, wiesz, jakiegoś zmagania się, przepychania tej trudnej drogi. Nie, teraz się zaczyna inaczej. Nowy etapik to jest taki kolorowy, lekki. Ja się tutaj czuję, jakbym się urodziła od nowa i mam kolejną szansę taką daną od życia, żeby się tutaj poweselić, pocieszyć. Więc łapię to, biorę to, łapię chwilę, cieszę się nimi bardzo. No, fajne są te energie, bo tak jakbyś poczujesz się naprawdę lekko, jakbyś tak cały tonaż taki potężny z siebie zrzuciła i ten wigor jest przecudowny, jak mnie się chce żyć, w ogóle jak mnie się chce wszystkiego teraz. No, cała jestem taka rozanielona i roześmiana do życia, a życie do mnie. Fajnie to wygląda. Dobra, trzecia grupa. Co wy macie usłyszeć w tej sytuacji, jaka jest dla was wiadomość? No i bardzo fajnie. Wyleczę sobie jakieś moje boleści karmiczne. Zakończam lekcję karmiczną z przeszłością sercową, uczuciową, z jakąś osobą, z którą chodziły mi takie bóle, coś mi tam przechodziło, ciągle wracało, przychodziło, zaskakiwało mnie. On gdzieś się też jakby pojawiał, kręcił się wokół mnie, nie dawał o sobie zapomnieć. To wszystko było takie poza kontrolą, ja nie mogłam gdzieś tego w sobie ogarnąć w swojej głowie i ciągle mnie zaskakiwało i tak działy się rzeczy niestworzone, niezrozumiałe. Przekraczały wszelkie granice i moje tęsknoty, i moje wibracje, i w ogóle moje podejścia do samej siebie przede wszystkim w tej całej sytuacji, ale i do tej osoby. Także będę to już tak puszczać, tak naprawdę w sobie. Ja już to zaakceptuję. To, co się wydarzyło, to już wiem, że się nie odstanie, więc ja to zaakceptuję, wyleczam się z tego, dziękuję za to i jestem uzdrowiona. Mogę żyć dalej, spokojna, czysta, więc przychodzi do Ciebie taka energia takiego cudownego światła, które Cię leczy. Czujesz lekkość duszy, spokój w głowie, w sercu, ale mi dobrze, jest mi wspaniale. I to nie znaczy, że ktoś musi przyjść do Twojego życia, naprawić Ci głowę, uzdrowić Cię. Nie. Ty sama odkrywasz w sobie te moce, tą siłę, które mamy wszyscy tak naprawdę. Potrafię z tego skorzystać i No, jestem tego bardzo świadoma, więc pewnie przyszedł już czas tej świadomości, tego, żeby wykorzystać te narzędzia, to, co mam w swoich rękach tutaj, w swoim ciele, w swoim umyśle, więc co? Zadbam o siebie, przytulam siebie, wreszcie w tej sytuacji zakończę to wszystko, pozwolę, niech się to tam toczy swoim tempem, przestaję się z tym kłócić, przestaję się buntować, okej, niech sobie tam jeszcze przekręca się, zakręca bryka, ale ja wiem, że to już odchodzi, że to się ode mnie odsuwa, bo ja już nie mam na to miejsca, ja przede wszystkim już staje mi się to tak bardzo obojętne, że to już nie będzie się chciało nawet do mnie przyklejać, bo będzie czuło moją obojętność, więc zamykamy relację karmiczą, kończymy czas takiej potężnej lekcji. No i co? Jestem zdrowa, uleczona, żyję, cieszę się, idę dalej. Moje życie nabiera nowych barw, ja nie tracę nadziei i tak sobie tutaj będę dalej marzyć i patrzeć już w zupełnie innym kierunku. Nowa ja, taka będę. No dobrze. No to co? Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.